Kocham. I tak dziękuję Matce Boskiej i każdemu z Was za to, że jeszcze żyję i mogę być z Wami i modlić się z Wami dziękczynieniem. Ale we wszystkim niech będzie uwielbiony Bóg. Chwała na wysokości Bogu.
A na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię, dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze. Który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś Najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, w chwale Boga Ojca. Amen.
Módlmy się. Boże, Ojcze Wszechmogący, Ty dałeś narodowi polskiemu w Najświętszej Maryi Pannie przedziwną pomoc i obronę i przez łaskawe wstawiennictwo naszej Matki Królowej, a w Studziannie świętorodzinnej i gościnnej, spraw, aby religia nieustannie cieszyła się wolnością, a ojczyzna rozwijała się w bezpieczeństwie. O to prosimy przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.